<clears throat> Witam Państwa w odcinku numer piętnaście. Yy, numer piętnaście dokładnie w godzinę dziesiątą. Jed-, jadę wymienić olej, bo, bo w tym aucie olej wygląda następująco. Zaraz zademonstruję. I będziecie w szoku, jakim cudem to jeszcze jeździ. <laughs> Jest czarny jak nie wiadomo co. Myślę, czy nie wymienić na miejscu, ale nie mogę wymienić na miejscu. No chyba, że dobra. Próbuję na miejscu wymienić. Ale nie wiem, czy to będzie takie łatwe. Weźmiemy sobie to. To sobie weźmiemy, to trochę porozwożę i jeszcze właśnie filtr najważniejszy. Nowy filtr. Y, on się rozgrzewa, także można jechać, ale tu print. To jest niepotrzebne, to też jest niepotrzebne, więc ekonomia za darmo prądu musi być. Jak najtaniej musi wszystko być. Dobra, wypiję sobie jedno mleko i można jechać. <clears throat> O, muzyka. Fascynujące. O,
Mikä tämä on? Tää tunne levoton. Mikä nyt vetää niin kauas galaksiin? Maailmalta taakse nyt jää lennetään avaruustanssiin. Maailmalta taakse nyt jää lennetään avaruustanssiin. Tunnetko sen poltteen kosmoksen? Meitä odotetaan uuteen maailmaan. Tanssitaan, rakastutaan, lennetään.
to już jestem. Yy, no, muszę kupić olej, bo stary został wykorzystany i go nie mam.
Nie. No dobra, mogę stać tu w sumie. Póki se biksy nie przyjadą, to może tak być. Dobra, tworzymy z okno. Pierwsze, co trzeba zrobić. Teraz tak.
Kahta ehtoollisesta sinullekin.
Motor oil. Tak, dziękuję, do widzenia. Mm. Teraz musimy to jakoś tutaj wymienić. Czy spróbuję przynajmniej. Mm, dobra, nawet nie będę próbował na razie tak. Tak się to podnosiło i sobie damy to tu jakoś. Zobaczymy. Zobaczymy,
Tanssitaan, rakastutaan, lennetään. Maailman tähän taakse nyt jää, lennetään avaruustaksit. Maailman tähän taakse nyt jää, lennetään avaruustaksit.
czy teraz działa. No proszę bardzo, finalnie wylany olej. Mam nadzieję, że nie dostanę jakiegoś mandatu za to czy coś. Czekam, aż się wyleje cały. No już wszystko. Okej. Możemy teraz to zrobić. No niestety taka jest walka z tym, ale da się jednak to faktycznie zrobić bez tego całego bycia w garażu, czyli zauważymy teraz duże zwiększenie mocy, ale nie, nie zobaczymy różnicy, ponieważ yy, policja. Co prawda jest ona dosyć daleko, ale... A, i się w ogóle dowiedziałem, że, że ta maszyna się jednak nie respi. Także <laughs> już nie mogę się tam włamać znowu. Więc i ukraść ją od nowa. A myślałem, że tak działa. Niestety nie. Więc no smutek trochę, no. Już nie będę mógł kraść tutaj o więcej pieniędzy. Olej był bardzo, bardzo czarny, szczególnie po tym, jak jeszcze pojechałem dzisiaj na kurde tak o po prostu naokoło.
To wyszło na to, że, że to, no, po tej trasce to był bardzo, bardzo, bardzo czarny. I generalnie nie polecam. Teraz to zalać jakoś. Albo chciałeś olej nie wlew, o. I dolejemy sobie do pełna. Miejmy nadzieję, że będzie to wystarczyć. Dobrze, wrzucamy sobie to do tyłu. Teraz to sobie możemy zakręcić. I oto ten sportowy wehikuł jest teraz zabezpieczony przed wybuchem na autostradzie. Teraz ja się przejdę na chwilę. <laughs> Kurde, usuwałem mesh safe, i tak został. Aha, i jeszcze ten. Trzeba zobaczyć, czy tutaj można kupić ten. Rzeczy, żeby... Aha. No. I teraz trochę więcej pieniędzy dostaniemy za rozwożenie tego. O, paliwo na jakieś wybitnie tanie nie jest, więc nie będę tankował. I teraz czy teimo?
Kiitos ja hyvää päivänjatkoa.
Nie, nie miał. To my potrzebujemy sześć... Dobra, mogę kupić i ten yeast do robienia tego, ale... Albo nie, nie ma sensu. Muszę poczekać, aż będzie tego cukru więcej. Bo inaczej to nic z tego nie będzie. Dobra, mm, nie mam nic do zapłaty. Tutaj nie mam nic do kupowania. Dobra, możemy jechać. A to i tak tego nie ma, ale... Tak, nie ma i tak. Ale myślę, że można zajechać od razu po ten. Po te kubki, żeby więcej kilo można by było sprzedawać.
Maailma tähe tahaksin nüüd jälle lennata, avarustaksi. Maailma tähe tahaksin nüüd jälle lennata, avarustaksi. Maailma tähe tahaksin nüüd jälle lennata, avarustaksi. Maailma tähe tahaksin nüüd jälle lennata, avarustaksi.
O. Już dyspozycja motorynki została. Nie, nie wypadła. Tragedia w ogóle i, i ten. I niedowierzanie. Mm, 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 mm. No i <clears throat> no długo jechałem dosyć, bo wolno musiałem jechać, żeby nie spadała ta motorynka co dwadzieścia sekund. Także jakoś, no, wybitnie to to nie było. Tu mamy podpięty. Wszystko jest ok. Jakiś cel mamy. Kurde, empty sewage tank. Ale gdzieś tu jeszcze mogę oprócz? No w mieście to zrobiłem dwa. Co by tutaj zrobić? Bo nie wiem, dosyć krótkie to jest film. A jeszcze właśnie niewiele zrobiłem. Kilio nie mogę zrobić i tak. Przecież nie mam składników. Mm, dobra, tak. Spakuję się, bo mam tutaj rzeczy. Okej. Okay. To mogę sobie zamontować z racji tego, że już nie mam... Już nie mam na co, albo nie w sumie. Jak tak by jeśli wziął, to mi będzie zasłaniało olej.
I prędkość, to znaczy tak częściowo będzie zasłaniała prędkość. Nie. Nie dziękuję jednak. Nie przyjmuję oferty. No, także tutaj mamy nasze, tu mamy właśnie wodę bez, bez niczego. No w sumie tak. Woda bez niczego. Hmm, hmm. No. Co tu położę wszystko, bym miał. No właśnie, pięć litrów jakiejś tam benzyny. Proszę bardzo. Taka, no nie, ułożone. Tu mogę sobie tylko zrobić. To mogę oprzeć o to, a jednak nie widocznie. Tu zegar, tylko że jest na odwrót. <laughs> Tu mamy, o, świetna skrzynia biegów, czterobiegowa, znaczy <laughs> lewarek bardziej powiedział. No i teraz tak, jest siedemnasta, więc mogę pojechać po pijaka, żeby mi powiedział coś więcej. Tak, bo mam plan taki, że generalnie sobie cały weekend i cały tydzień będę po niego jeździł. Yy, załączyłem już wodę, załączyłem. Cały tydzień będę po niego jeździł i w ten sposób za piątym razem on mówi właśnie o, jak dobrze pamiętam, o, o właśnie jego bardzo sekretnej rzeczy, <laughs> zwanej walizką z pieniędzmi. Znajdziemy tą walizkę z pieniędzmi i nie ukradniemy jej, zabierzemy całe pieniądze z niej po prostu. Bo lubię pijaka i nie chcę, żeby umierał. Pożyczę sobie do niego dużo pieniędzy yy, i ten. Zbudujemy auto rally. Dobre faktycznie, a nie jakiegoś gruza. Że, no a on teraz na ten moment jest dosyć takim średnim wehikułem. Kupić piwo trzeba. No, bo na ten moment to jest auto <laughs> rodzinne, budżetowo-sportowe. A felgi bardzo ładnie pasują, uważam. I te to takie niepokolorowane. To też pięknie po prostu pasuje z tym, jaki to jest gruz po prostu. O, o. Um, nie ma przedniego. Gdzie to jest? Dobre pytanie. Także tepnę sobie.
Tepnąłem sobie, jak widać, tutaj, no i sobie ten zamontuję. Halo. Wow. <coughs> No. Sam dwieście godzin w tej grze, a złożyłem tylko raz Satsumę. <laughs> No to tak, jakbym chciał coś... Najpierw to tak, ukradłbym od niego pieniędzy dużo, żeby pomalować sobie to auto. Pomaluję s-, pomalowałbym sobie to auto. Kupiłbym jeszcze jakieś felgi na te opony lepsze, rally. To jest bardzo drogie, to jest bardzo drogie. To muszę kupić, to opcjonalne jest, ale pewnie też kupię. To stać mnie będzie na to, więc tak. Plan jest taki, że będę intensywnie woził pijaka, bo tak. Ja sobie zapalę światło i pójdę spać. To nie mówię, że wstanę jakoś późno, ale... Okej, jest dwudziesta druga dopiero. Ale nie będę... Telewizja chyba się wyłączyła już, także mogę chyba obejrzeć. Tak, zgadza się. I będę miał zmęczenie. Zrobię przerwę i będę miał zmęczenie, jak wrócę. Ktoś dzwoni. To to taki.
Hei, olen Simo Kun.
No kyllä yksi kyrvän syylä.
Ech, ale... Sam jestem pewien, że działa ten, ten telefon. Dobra. Jesteśmy gotowi iść spać. Do widzenia.
Ai, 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 ai.
Dokładnie na to czekałem.
Varo! Kuule, minä koitin soittaa joka
Lecimy. To wodę wyłączamy sobie. Nie, nie, chwilę. To potrzebuję. Wody się, w-, znaczy piwa się muszę napić. Wody się, piwa muszę napić, tak. Dobra, jestem najlepszym fińskim człowiekiem. A, no tak, to jest otwarte przecież. Można odpalić. Kurde, odpalił nawet tak szybko. Już nawet aż takie podejrzane. Trzeba szybko jechać, to da więcej pieniędzy. Znaczy, chyba tak było, że dało więcej pieniędzy, jak szybciej się jechało.
Nie pamiętam, ale tak czy siak. Zgasimy światła i jadymy, bo tylko tak się da, bo inaczej no niestety nie stać mnie na rachunki, bo są drogie. Znaczy, no jak widać pieniądze mam, ale nie chcę ich wydawać. Ła.
Tässä, tässä talo. Tähän, jää tähän näin jätä minun. Kiitoksia vaan.
Dobra, ile mi dasz?
Tuossa sulle vähän taksimiehen palkkaa.
Proszę więcej niż pięćdziesiąt. <gasps> O, o kurde, siedemset dziewięćdziesiąt marek.
Kiitos ja näkemiin.
No, na razie. Człowiek. To mam równo dwa tysiące osiemset osiem, osiem tysięcy osiemset.
Kurde, powiem tak. Ja to już chyba zacznę się przygotowywać na jazdę rally. Ale szczerze, szczerze, to bardzo sukcesywny odcinek. Naprawdę. Robię ten odcinek w sumie <laughs> tylko po to, żebym <laughs> miał co edytować w nocy. I tak nie mam nic lepszego do roboty w nocy. I tak, poszło dosyć bardzo szybko. Bardzo szybko jechałem. sto, sto około kilometrów na godzinę teraz tutaj jechałem i się nie rozbiłem. Szansa jeden na milion generalnie. I możemy dolać oleju. Oczywiście, żeby auto było w wybitnym stanie. No w sumie to nie mam co dolać tutaj, ale... No ładnie, ładnie. Dzisiaj siedemset dziewięćdziesiąt marek, jak dalej tak pójdzie, to no po prostu wystarczy szybko jeździć i tyle, no. I o, jest piąta rano, ja w domu jestem. Szybko pojechałem, szybko załatwiłem. Co prawda więcej paliwa zużyłem, ale wątpię, że zatankowanie <laughs> baku z sumy kosztuje siedemset dziewięćdziesiąt marek. No w takim razie możemy sobie zamknąć tutaj. Włączyć to. Generalny sukces. Czyli dzisiaj zwrot pieniędzy udany, wymiana oleju, zakup nowego oleju. Kurde, i co jeszcze tam kupowałem? Rachunek zapłacony. A i tak jestem w sytuacji bardzo dobrej. Także dziękuję za oglądanie i do widzenia. Widzimy się w następnym odcinku.